Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym maceranku. Czytamy z listu do Rzymian, rozdział 9, od 6 wersetu. Ale nie jest tak, jakoby miało zawieść Słowo Boże. Albowiem nie wszyscy, którzy pochodzą z Izraela, są Izraelem. I nie wszyscy są dziećmi, dlatego że są potomstwem Abrahamowym, lecz jest tak. Od Izaaka zwać się będzie potomstwo twoje. To znaczy, że nie dzieci cielesne są dziećmi Bożymi, lecz dzieci obietnicy liczą się za potomstwo. Albowiem tak brzmi słowo obietnicy. W oznaczonym czasie przyjdę i Sara będzie miała syna. Ale nie tylko to, gdyż dotyczy to również Rebeki, która miała dzieci z jednym mężem, praojcem naszym Izaakiem. Albowiem kiedy się one jeszcze nie narodziły, ani też nie uczyniły nic dobrego lub złego, aby utrzymało się w mocy Boże postanowienie wybrania, oparte nie na uczynkach, lecz na tym, który powołuje. Powiedziano jej, że starszy służyć będzie młodszemu. Jak napisano, Jakuba umiłowałem, a Ezawem wzgardziłem. Moi drodzy, to jest taki fragment Słowa Bożego, którego bardzo wielu ludzi nie lubi, a w Polsce szczególnie, w Polsce, która jest przesiąknięta katolicyzmem, także i protestantyzm polski jest często przesiąknięty katolicyzmem. I gdzieżby tam można było powiedzieć zgodnie ze Słowem Bożym, że nie ci, którzy według ciała wyznają Jezusa Chrystusa, lecz ci, którzy według ducha wyznają Jezusa Chrystusa, tylko ci są zbawieni. No, przejdźmy do tekstu. Apostoł Paweł powiada, nie wszyscy Izraelici są Izraelitami. Izraelici bardzo często powoływali się na taki kazus i mówili, my jesteśmy to potomstwem Abrahama. Jak Jezus na to odpowiadał, to możecie sobie sprawdzić, szczególnie w Ewangelii Jana jest o tym sporo, a my się zajmujemy tym tekstem. A apostoł Paweł na te ich pretensje powiada, chwileczkę, Nie wszyscy są dziećmi, dlatego że są potomstwem Abrahamowym. Ale jest tak. Od Izaaka zwać się będzie potomstwo twoje. I, uwaga, Żydzi to świetnie rozumieli. Przecież znali Torę. Przecież wiedzieli, co w niej jest napisane. I oni doskonale wiedzieli, że Abraham miał nie tylko Izaaka jako potomka, ale miał też innego potomka, Ismaela. Ale to był potomek, który się urodził, jeśli tak możemy powiedzieć, z chcieństwa Sary i Abrahama. On nie urodził się dlatego, że było to wolą Bożą. Bóg zupełnie inaczej zaplanował narodziny Izaaka i pozostał wierny temu, co sam postanowił. Izaak w jakimś momencie się narodził. Natomiast czy Ismaelici to są prawdziwie wierzący? Czy to są członkowie ludu wybranego? No nie. A czy Ismael i Ismaelici de facto są potomkami Abrahama? No oczywiście, że są. Zdecydowanie tak. To znaczy, że nie dzieci cielesne są dziećmi bożymi, ale dzieci obietnicy liczą się za potomstwo. Potomstwem Abrahama można nazwać w wierze oczywiście, tutaj dodajmy, potomstwo Abrahama w wierze można nazwać tylko ludzi, którzy w sposób bezpośredni pochodzą od Izaaka. To są prawdziwi Izraelici. I tylko to są prawdziwi Izraelici. Nikt inny nie może być prawdziwym Izraelitą. Niewierzący Izraelita nie jest Izraelitą. No, Boża logika jest nieco inna od tej ludzkiej logiki. Później czytaliśmy o innym ciekawym przypadku, mianowicie o dzieciach Izaaka i Rebeki, Ezaw i Jakub. Zanim się te dzieciaki urodziły, to Bóg wydał wyrok. Starszy będzie służyć młodszemu. No to było nie do pomyślenia w tamtejszej kulturze. To był przewrót, którego nie zaakceptował Ezaw tak naprawdę, ani też jego rodzice. Ale Bóg przeprowadził to, co sam postanowił. Dlaczego? No nie mamy na to odpowiedzi bezpośredniej. Czy Jakub był taki, że tak powiem, bezgrzeszny? No nie, to był niezły kłamca.
Spory cwaniak, a mimo to Bóg właśnie jego wybrał. Ja już słyszę, jak ludzie mówią, o, to jest niesprawiedliwe. <laughs> No i cóż na to powiemy? No to słuchajcie. 14 werset. Cóż wtedy powiemy? Czy Bóg jest niesprawiedliwy? Bynajmniej. Mówi on bowiem do Mojżesza. Zmiłuję się nad kim się zmiłuję, a zlituję się nad kim się zlituję. A zatem nie zależy to od woli człowieka, ani od jego zabiegów, lecz od zmiłowania Bożego. No i tutaj mamy niezłą zagwozdkę. Bóg mówi, zmiłuje się nad kim się zmiłuje, nad kim chce. Ale nad kim nie chce, to się nie zmiłuje. I co? Bóg jest niesprawiedliwy? Prawda jest taka, że 100% ludzi, 100% ludzi to są grzesznicy. Wszyscy przeznaczeni na śmierć. Łącznie ze mną, z tobą, łącznie z tymi, którzy dzisiaj są wierzący, wszyscy byliśmy przeznaczeni lub jesteśmy przeznaczeni na śmierć. Nikt z tych, którzy są zbawieni, nie jest w niczym lepszy od tych, którzy nie są zbawieni. A jednak Bóg poczynił różnicę. Jednych uratował, a innych nie. Jeżeli ktoś to postrzega jako niesprawiedliwość, no to albo nie myśli logicznie, albo jest złośliwy. Ponieważ Bóg miał pełne prawo odwrócić się od 100% ludzi i powiedzieć, a cóż mnie obchodzą ci grzesznicy. A Bóg jednak zdecydował nie. To ja sobie z tych grzeszników wybiorę, kogo chcę. Na czym polega Boża niesprawiedliwość? Że Bóg nie wybrał tego, <laughs> którego miał wybrać według nas? To Polacy by to tak zinterpretowali. Jeżeli sąsiada wybrał, to mnie też ma obowiązek wybrać. Takie bardzo polskie, prawda? No ale Bóg nie podlega naszej ocenie. Bóg robi, co się mu podoba, co chce. Czy jest w tym jakaś logika? No jest, ale my jej nie rozumiemy. A czy mamy prawo się buntować? No oczywiście, że nie. Dlaczego mielibyśmy się buntować? Z jakiego powodu?
A zatem powiesz mi, czemu jeszcze obwinia? Bo któż może się przeciwstawić Jego woli? A dlaczego miałby nas nie obwiniać? Przecież jesteśmy grzesznikami. Wszyscy. Wszyscy jesteśmy grzesznikami. Dlaczego miałby nas nie obwiniać? A wy biedni, nie rozumiecie, co robicie. No to ja was nie policzę tego grzechu. No to zaprawdę byłby niezły Bóg. Byłaby niezła zabawa. A życie w wieczności byłoby tragedią nie do opisania. Bóg wybiera, kogo chce. I nie jesteśmy w stanie się przeciwstawić Jego woli. Człowieku, kimże ty jesteś, że wdajesz się w spór z Bogiem? Czy twór powie do twórcy, czemuś mnie takim uczynił? Albo czy garncarz nie ma władzy nad gliną, żeby z tej samej bryły ulepić jedno naczynie kosztowne, a drugie pospolite? A cóż, jeśli Bóg, chcąc okazać gniew i objawić moc swoją, znosił wielkie cierpliwości naczynia gniewu przeznaczone na zagładę? Przecież Bóg mógł grzeszników zabić natychmiast, ale okazywał cierpliwość. Długo okazywał tę cierpliwość. A wszystko po to, aby objawić swoją chwałę. Uczynił tak, aby objawić bogactwo swojej chwały nad naczyniami zmiłowania, które uprzednio przygotował ku chwale. Bóg czekał z sądem, aby pokazać swoją chwałę w tych, których zbawił, uratował. Z łaski, bo tak chciał, po prostu. I pokazał w ten sposób, że jeśli chce, to z człowieka, który jest grzesznikiem, który jest mordercą, zabójcą, cudzołożnikiem, oszustem, kłamcą, może uczynić świętego. I ma taką moc i ma taką władzę, aby to uczynić. Tym bardziej jest to niezwykłe, że wszystko jest na tle tych, którzy są potępieni, gdzie jak w soczewce skupiają się wśród tych potępionych wszystkie możliwe grzechy. Bogu one nie przeszkodziły, aby wyrwać z tych grzechów tych, których wyrwać chciał. I uczynił to. Apostoł powiada, że takimi naczyniami byliśmy również i my. Naczyniami, które on powołał, nie tylko z Żydów, ale i z pogan. Moi drodzy, Ja wiem, że to jest temat, który zawsze wzbudza kontrowersje, ale albo spojrzymy na Biblię przez pryzmat Słowa Bożego, czytając ją tak, jak jest napisana, albo będziemy żyli w jakimś dziwnym świecie swoich własnych wyobrażeń, które tak naprawdę jest światem śmierci. Tak, Bóg jest miłosierny, to prawda. Ale to On decyduje, na kogo to miłosierdzie wylać. To nie my decydujemy. To nie ty decydujesz, nie ja decyduję. Nikt z nas nie ma takiego prawa. Już słyszę tutaj głosy protestu, ale bardzo bym prosił, żeby te głosy protestu zostały bardzo wyraźnie, jednoznacznie podparte Słowem Bożym. Bo jeśli są to tylko głosy protestu, takie humanitarne głosy protestu, to niewiele mnie to interesuje. Humanizm nie ma nic wspólnego ze zbawieniem. Humanizm jest jednym z największych oszustw ludzkości. Postawił człowieka na pierwszym miejscu, zrzucając z tego pierwszego miejsca Boga. I my ciągle patrzymy na świat przez pryzmat człowieka, który jest najważniejszy. Nie, nie jest najważniejszy człowiek. Najważniejsza jest wola Boża. Najważniejszy jest Bóg. To, co On chce. To, o czym On decyduje, a nie to, co my uznajemy za dobre i właściwe. Albo się do tego przyzwyczaimy i nauczymy się tej prawdy, no albo mamy problem, potężny problem, ponieważ ciągle będziemy chodzili pełni pretensji do Boga, że On nie robi tego, co myśmy chcieli, a myśmy naprawdę tak się bardzo starali i tyle sił włożyli w to czy owo, a tutaj nic z tego nie wyszło. Nie wyszło i nie wyjdzie, ponieważ Bóg jest Bogiem, który decyduje o losie człowieka, a nie człowiek. Przemyślmy to, zastanówmy się nad tym. I tym bardziej, jeżeli Bóg nas zbawił, chodźmy w uniżeniu przed Bogiem. A jeśli Bóg cię nie zbawił, a ty byś bardzo chciał żyć z Bogiem, to chociaż takiego przypadku nie znam, to mogę tylko jedną rzecz powiedzieć: na kolana i wołaj do Boga. Ja jestem przekonany, że jeśli masz pragnienie życia z Bogiem, to jest Boże dzieło w tobie. Już się rozpoczęło.
Więc zaufaj temu, który to dzieło rozpoczął, bo Pan Jezus powiedział, że On jest początkiem i końcem wiary. Początkiem i końcem. Niech was Bóg błogosławi. Amen.
Witam w AC Ranku. A wszystko po to, aby zachęcić Was, żebyście w ramach Chrześcijańskiej Wspólnoty Ewangelicznej przyjrzeli się też innym podcastom. Tam naprawdę można znaleźć fantastyczne treści i posłuchać naprawdę dobrych kaznodziejów.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.